Okazuje się, że system pisma chińskiej Księgi Zmian, zwanej również Klasyką Zmian, zawiera w sobie binarny system liczbowy i pozycyjną zasadę pisania liczb. Oznacza to, że księga wyprzedza wynalezienie kodu binarnego wykorzystywanego w dzisiejszych komputerach o 5000 lat. I Ching określa szczegółowy opis sytuacji i zalecenia, po których można dojść do optymalnego rozwiązania i korzystnego rozwoju wydarzeń. Jest to swego rodzaju algorytm pomyślności. Pionier analizy matematycznej Gottfried Wilhelm Leibniz jako pierwszy zauważył, że heksagramy przedstawione w tekście odpowiadają poszczególnym konfiguracjom zer i jedynek. Już w XVII wieku argumentował on, że wszelką materię można przedstawić w binarnej sekwencji jako jedynka lub zero, lub jak twierdzili Chińczycy, yin i yang. To właśnie dzięki tej chińskiej księdze powstały pierwsze systemy binarne, które stały się językiem informatyki.